Zabieramy Was dzisiaj do byłej stolicy Malty, czyli Mdiny. Mdina została założona przez Fenicjan już w VIII wieku przed naszą erą i miała wtedy nazwę Malet. Później tę nazwę zmieniono właśnie na obecną, czyli Mdina, która z kolei pochodzi już z języka arabskiego, dlatego że po arabsku słowo Madina oznacza po prostu miasto.
Cześć, tu Ola i Mohamed. Od 2012 roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu 2020 roku wyjechaliśmy w podróż z biletem w jedną stronę. Naszą podróż życia zaczęliśmy w Turcji. Później pojechaliśmy do Grecji, a teraz przenieśliśmy się na Maltę. Dołączcie do nas w tej podróży.
Jeśli jesteście fanami Gry o Tron, to na pewno widzieliście to miejsce i być może jeszcze je pamiętacie, dlatego że w pierwszym sezonie serialu to właśnie była brama do Królewskiej Przystani i właśnie przez tę bramę wjeżdżała Catelyn Stark, kiedy przyjechała do miasta.
Jednym z ważniejszych zabytków jest katedra Świętego Pawła. Powstała w XII wieku i według tradycji zbudowano ją w miejscu, w którym Publiusz, rzymski namiestnik Malty, spotkał się ze świętym Pawłem, kiedy jego statek rozbił się u wybrzeża wyspy. Oryginalna katedra została zniszczona w czasie trzęsienia ziemi na Sycylii w 1693 roku. Kilka lat później została odbudowana w stylu barokowym i obecnie jest siedzibą archidiecezji maltańskiej.
Mdina była stolicą Malty aż do 1530 roku, kiedy tę funkcję zaczęło pełnić miasto Birgu. I właściwie od tego czasu miasto było coraz bardziej opuszczone i nigdy nie odzyskało dawnego splendoru. Od tego też czasu powoli zaczęto nazywać Mdinę cichym miastem, dlatego że mieszkało tutaj już bardzo mało osób. Aktualnie na obszarze mniejszym niż kilometr kwadratowy mieszka niecałe 300 osób.
Jeśli już wspomniałam Wam o wpływach języka arabskiego na język maltański, to tak naprawdę te wpływy możecie zobaczyć wszędzie. Na przykład tutaj trik to jest w języku maltańskim ulica, ale to słowo pochodzi oryginalnie z języka arabskiego, gdzie tarik to jest droga. I takie wpływy możecie zobaczyć tak naprawdę wszędzie, na tabliczkach z nazwami ulic, placów. Można zobaczyć, że bardzo wiele nazw pochodzi z języka arabskiego, tym bardziej w miejscach, gdzie te nazwy ulic są nawet przetłumaczone na język angielski, więc możemy zobaczyć dokładnie, co one oznaczają. Bardzo często można usłyszeć, że Mdina to jest miasto bez samochodów. Jak widzicie, to nie jest prawda, dlatego że są tutaj samochody. Chodzi po prostu o to, że turyści podróżujący po Malcie i akurat przyjeżdżający do Mdiny samochodem nie mogą tym samochodem do miasta wjechać, dlatego że ruch dla samochodów jest ograniczony tylko i wyłącznie dla rezydentów, czyli osób, które tutaj w Mdinie mieszkają. Jest to spowodowane tym, że jest to naprawdę niewielkie miasto. Ulice są bardzo wąskie, jest bardzo mało miejsca w ogóle, nawet nie byłoby gdzie tego samochodu zaparkować. Dlatego po prostu jeżeli ktoś przyjeżdża tutaj autem, to musi je zostawić poza murami miasta i zwiedzać sobie tutaj pieszo. Skoro już mówimy o języku maltańskim, to warto wspomnieć o kilku ważnych rzeczach. Skąd w ogóle w języku maltańskim jest tyle wpływów z języka arabskiego? Otóż język maltański jest językiem semickim, dokładnie tak jak język arabski czy język hebrajski. Większość języków semickich zapisywana jest alfabetem, który nazywamy abjad. I to jest taki alfabet, który w pisowni pomija większość albo nawet wszystkie samogłoski. I tak jest na przykład w przypadku języka arabskiego albo języka hebrajskiego, że tych samogłosek się nie zapisuje. A język maltański jest jedynym językiem semickim, który zapisywany jest alfabetem łacińskim. Ma on bardzo dużo wspólnego z językiem arabskim. Szacuje się, że około 30% słów w ogóle w maltańskim pochodzi właśnie z arabskiego, a ponad 50% Z języka włoskiego, więc maltański to jest taka mieszanka języka włoskiego, arabskiego, ale też angielskiego. Co ciekawe, w języku maltańskim można też znaleźć zapożyczenia z języka francuskiego. Na przykład dobry wieczór to jest bonsoir z języka francuskiego. Jeżeli chcemy powiedzieć po maltańsku dziękuję, to powiemy grazzi, co jest ewidentnie wpływem języka włoskiego. A jeżeli chcemy kogoś zapytać, jak się masz, to zapytamy kif inti, co już jest z języka arabskiego. Jeśli chodzi jeszcze o wpływ języka arabskiego na język maltański, to nie tyle jest to wpływ standardowego języka arabskiego, co dialektów, bo język maltański ma najwięcej wspólnego z dialektem tunezyjskim.
W ciągu dnia, gdy wszędzie pełno jest turystów, trudno tak naprawdę zobaczyć, jak wygląda miasto. Jeśli chcecie doświadczyć prawdziwej atmosfery Mdiny, polecam Wam zwiedzać poza sezonem lub po prostu zostać tam do wieczora. Dopiero gdy z ulic znikają turyści, a w Mdinie zostają tylko mieszkańcy, możecie zrozumieć, dlaczego nazywa się je cichym miastem. Dziękujemy, że zwiedzasz Maltę razem z nami. Jeśli chcesz docenić naszą pracę włożoną w ten film, zostaw po sobie komentarz, kciuka w górę lub zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia!